Dobry wieczór, ja nazywam się Pluta Michał i jestem pośrednikiem w firmie Fager i Nieruchomości. I dziś wieczór chciałbym zaprosić Państwa na prezentację mieszkania w tym oto Like nothing. They once we'll what's coming. Scale all of the walls they built to hold us. We may be invisible, but Let be blind to me. Just wait, and Just wait and see. Just wait and see. Just wait and see. To all the haters, haters, those filled with jealousy. I tak oto prezentuje się ta nieruchomość. Jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam do kontaktu telefonicznego bądź bezpośrednio do naszego biura.